Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej Agrounia Tak. I dzisiaj razem ze mną Marek Materek, który też będzie zabierał głos, oraz Justyna Przybył, była policjantka, też nasz kandydat do Sejmu, który będzie otwierał listy w okręgu pilskim. Razem ze mną działacze naszego ruchu społecznego, którzy są razem ze mną i którzy też widzą, że policja obecnie nie działa tak, jak powinna. Dzisiaj mamy święto policji i to bardzo ważny moment, żeby zastanowić się tak naprawdę, po co nam ta policja jest potrzebna. I dzisiaj ja chciałbym też zadać pytanie każdemu policjantowi, by odpowiedział sobie na nie, czy jest funkcjonariuszem policji, czy jest funkcjonariuszem partyjnym, bo to chyba najważniejsze, co dziś trapi każdego z nas. Po co nam policja i czyim funkcjonariuszem są dzisiaj policjanci. Widzimy to, co dzieje się w policji od kilku lat, kiedy Polską rządzi Prawo i Sprawiedliwość. Wiemy, że policja zawsze była w jakimś stopniu mniejszym czy większym upolityczniona czy upartyjniona, ale tak jak ma to miejsce dzisiaj, nie miało to miejsca do tej pory. I mówi to człowiek, który wiele razy z policją miał do czynienia na strajkach, manifestacjach, na przesłuchaniach, które były świadomie robione, na przykład w niedzielę o 6 rano, bądź w niedzielę o godzinie 22, to były godziny wyznaczone na przesłuchania. To mówi człowiek, który na legalnych manifestacjach razem z innymi był rozganiany pałkami policyjnymi, gazem, a także przemocą policjantów na, jeszcze raz podkreślam, legalnych manifestacjach, które możemy robić, bo na to nam pozwala konstytucja, która w Polsce daje nam takie swobody obywatelskie. I w tym dniu też prezentujemy zdjęcia, które pokazują, do czego przez polityków Prawa i Sprawiedliwości była wykorzystywana policja. I ja nie mogę powiedzieć inaczej niż do tego, by tuszować problemy dnia codziennego. Ja doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że ryba psuje się od głowy. Od głowy, która nie potrafi odróżnić granatnika od czegoś innego. I to już bardzo ciężka głowa musi być, jeżeli nie potrafi odróżnić takiej rzeczy i ten granatnik wybucha w rękach. Dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj, by wszystkim policjantom powiedzieć, tym szeregowym, którzy są na samym dole i którzy chcą być dobrymi policjantami, dobrymi funkcjonariuszami, że jesteśmy z wami. Że nigdy nie pozwolimy na to, by jakiś polityk decydował o tym, co wy macie robić, jak macie zachowywać się na służbie. Dzisiaj jesteśmy z tymi policjantami, którzy chcą dobrze realizować swoją misję, ale potrafimy także piętnować tych, którzy są na samej górze i za Awanse, nagrody, czyli można jasno powiedzieć pieniądze potrafią zaprzedać duszę diabłu, jakim jest dzisiejsza partia rządząca. My się na to nie zgadzamy i widzimy to bardzo mocno, dlatego będziemy naciskać na to, by każdy policjant zawsze zastanowił się, kogo reprezentuje. I ta władza dzisiaj jest, ta władza się zmieni, a obywatele w Polsce pozostaną. Będą tutaj ciągle ci sami, którzy uważają tak samo jak ja, że policja jest nam potrzebna. W Polsce jest i powinno być bezpiecznie, tak żebyśmy czuli się bezpiecznie. Tylko bezpiecznie ma się czuć każdy obywatel, a nie tylko i wyłącznie władza, która dzisiaj dorwała się do rządzenia. Dorwała się do rządzenia, bo tak trzeba to nazywać po imieniu. I jeszcze raz na koniec ja mówię, zapewniam wszystkich policjantów, tych, którzy chcą dobrze pełnić swoją służbę, że jesteśmy z wami. Ale widzimy tą patologię, która dzieje się, widzimy te beznadziejne rozkazy. Ja widzę teraz 36 działaczy agrounii, którzy byli wynoszeni przez tak naprawdę tych niższego szczebla funkcjonariuszy policji. Wynoszeni byliśmy z Urzędu Wojewódzkiego w Lublinie, gdzie bezmyślnie były wykonywane polecenia, które dostała policja w Lublinie bezpośrednio od ministra spraw wewnętrznych i administracji. To on nadzorował wtedy działanie policji. Czy tak powinno być? Czy naprawdę zwykli obywatele zagrażają, żeby policja musiała używać aż tak dużej siły? Według mnie nie. Ale teraz ja oddaję głos Markowi Materkowi.
Szanowni Państwo, do tych wyborów parlamentarnych idziemy po to, żeby ta sytuacja, o której Michał przed chwilą powiedział, po prostu się zmieniła. Polska policja nie może być organem dla partii rządzącej. Polska policja ma być organem, który służy polskiemu społeczeństwu. Po to chcemy zmienić zasady funkcjonowania polskiej policji, tak aby ta jednostka, ta organizacja była maksymalnie odpolityczniona i niezależna od bieżących wpływów polskich polityków. Dlatego też wnosimy o to, aby komendanta głównego policji wybierał polski parlament, Sejm bezwzględną większością głosów za zgodą Senatu na dokładnie takich samych zasadach, jak wybierany jest w tej chwili prezes Najwyższej Izby Kontroli. Jedna kadencja, sześcioletnia i możliwa druga kadencja, jeśli taka będzie wola polskiego parlamentu. To powinno odpolitycznić polską policję, a jak pokazały ostatnie lata, jest to po prostu niezbędne. Druga rzecz, o którą postulujemy, to jest zwiększenie nakładów na funkcjonowanie polskiej policji. Dlatego, że w tej chwili w poszczególnych powiatach, w poszczególnych gminach widzimy, jakie są braki związane z funkcjonowaniem polskiej policji, zarówno w sprzęcie, jak również w zakresie wydatków bieżących. Po prostu polskim policjantom brakuje środków na takie podstawowe rzeczy i często zwracają się z prośbą o wsparcie do samorządowców w całym kraju. Tak być nie powinno. To państwo polskie zatrudnia polskich policjantów i to państwo polskie powinno dbać o to, żeby byli maksymalnie dobrze wyposażeni.
Trzecia rzecz, która musi się zmienić, to jest niezależność. Absolutna niezależność i to, co widzimy w tej chwili, to jest 12,5 tysiąca wakatów w polskiej policji. To są dane z czerwca. Wcześniej obserwowaliśmy to, że te wakaty są głównie na ścianie zachodniej naszego kraju. W tej chwili także w komendach powiatowych na wschodzie Polski obserwujemy bardzo dużą liczbę wakatów, a to oznacza, że zawód policjanta przestał być atrakcyjny dla polskiego społeczeństwa, dla osób, które chciałyby zasilić szeregi tej organizacji, tej jednostki. To jest sytuacja, która zagraża bezpieczeństwu w kolejnych latach Polek i Polaków w poszczególnych częściach kraju, dlatego że ciężko mówić o tym, że zadbamy o bezpieczeństwo w każdym rejonie Polski w momencie, kiedy tak duża liczba wakatów jest obecna w poszczególnych komendach powiatowych. To po prostu musi się zmienić, ale na to wpływ mają płace i musimy zadbać o to, żeby wynagrodzenia w polskiej policji były po prostu na dużo lepszym poziomie. Po to chcemy, aby był odpis równoważny dla polskiego produktu krajowego brutto na funkcjonowanie polskiej policji. Mamy taki odpis zagwarantowany i ta kwota rośnie z roku na rok dla polskiej armii i widzimy, że to funkcjonuje. Natomiast w przypadku policji takiego zapisu nie ma i tak naprawdę policjanci są uzależnieni od decyzji politycznych. Aby ta jednostka, ta funkcja mogła dobrze funkcjonować, musi być odpowiedni odpis w ramach PKB dla funkcjonowania polskiej policji. Justyna Przybył, która jest emerytowaną policjantką i emerytowaną negocjatorką policyjną, jest najlepszym przykładem tego, że nasza organizacja, nasza partia polityczna, Ruch Społeczny Agrounia Tak, idzie do tych wyborów oparta o ludzi kompetentnych, o ludzi doświadczonych, którzy znają się na rozwiązywaniu problemów także związanych z funkcjonowaniem polskiej policji, polskich policjantek i polskich policjantów.
Szanowni Państwo, Polska policja dziennie obsługuje od 16 do 18 interwencji, co w skali roku daje nam nawet 6,5 miliona. Przy brakach obecnych, które mamy, nie da się zapełnić tych wakatów, nie da się uzupełnić wszystkich możliwych miejsc, w których ta policja powinna się pojawiać. Niestety przez lata te wakaty ubywały. W 2022 roku brakowało już w policji dużo policjantów, którzy mogliby wykonywać swoje zadania. Odeszło na emeryturę w tamtym roku około 4,5 tysiąca policjantów. W bieżącym roku odeszło na emeryturę ponad 7 tysięcy policjantów. To są ogromne liczby, szanowni państwo. To są ogromne braki, które należy uzupełnić.
Ja też na koniec dodam, że najlepszym świadectwem i zachętą dla nowych policjantów, dla tych, którzy są tak naprawdę bardzo potrzebni, są ci, którzy dzisiaj są na służbie. Wykonujcie swoje zadania tak, żebyście zachęcali młodych ludzi, by chcieli być razem z wami. Bo to, co dzisiaj się dzieje, ewidentnie ich zniechęca i to jest coś, co nam wszystkim daje do myślenia. Zamiast wykonywać bezmyślne polecenia, warto robić tak, żeby służyć polskiemu społeczeństwu, a wtedy na pewno to społeczeństwo, też dużo osób jest wdzięcznych policji za to, co codziennie robicie dla nas, ale nigdy nie zaakceptujemy tego, żeby ktokolwiek, kto jest na służbie państwa polskiego, był na służbie partii, która dzisiaj rządzi. Dlatego zmiany, o których mówił Materek, powinny być wprowadzone, a też te statystyki, które <laughs> mówiłam o tym, co mówi Iwona, Justyna Przybył, są zatrważające. Na legalnej manifestacji zostałem, oj, przepraszam, to tam jest jeszcze jedno, zostałem potraktowany gazem przez policjanta, który przekroczył swoje kompetencje według wszystkich przepisów, jednak to też uchodzi policji na sucho i młodzi nie chcą iść, nie chcą być między takimi policjantami w szeregach i wychodzić napuszczani na tych, którzy manifestują, protestują. Tutaj chwilę wcześniej jeden z naszych działaczy straszony na legalnym proteście właśnie gazem, który później znalazł się na moich oczach. To są obrazki, które nigdy nie powinny mieć miejsca i takich zdjęć nigdy nie powinno być. Czy chociażby tak jak tutaj na tym dużym zdjęciu, kiedy Mateusz Morawiecki nie chciał odpowiedzieć na pytanie, to jest pamiętne zdjęcie spod wrześni, Mateusz Morawiecki nie chciał odpowiedzieć na pytanie, co dalej z polskim rolnictwem. Tak były tuszowane problemy rolnictwa właśnie odciąganiem manifestantów, tych, którzy chcieli stać na straży prawa i bezpieczeństwa Polski, od premiera Morawieckiego, żeby nie usłyszał głosu ludu. Tutaj mamy dalsze zdjęcia też, traktowanie kobiet. Nigdy nie będziemy pozwalać, żeby kobiety były traktowane w brutalny sposób. Powinny, nawet jeżeli można powiedzieć, procedury na to zezwalają, że można kogoś brutalnie traktować, czy naprawdę potrzeba, by uciekać się do aż takich działań, jakie miały często miejsce na polskich ulicach? Od każdego policjanta też wymagamy, by i od naszych władz, by policjantów przeszkolić odpowiednio, by wiedzieli też, jakie piętno takie działanie odciska na młodych osobach, które wychodzą na ulicę i protestują. Jesteśmy dzisiaj tutaj po to, by polska policja działała normalnie, na miarę XXI wieku.
To jeszcze są zdjęcia, ilu policjantów jest na jednego.
Marek Życiela.
Dobra. Tutaj no, możemy powiedzieć, że często nasze konferencje czy nasze strajki no, są w dużej asyście policji, według nas za dużej, ale mimo wszystko, mimo tych wszystkich działań, dzisiaj życzymy wszystkim policjantom wszystkiego dobrego. Czego się życzy policjantom?
Policjantom się życzy tyle samo wyjazdów na służbę co powrotów. Policjantom życzymy dobrych, konkretnych, mądrych przełożonych, którzy będą stali za nimi, którzy będą ich wspierali w służbie.
Dziękujemy.
Dziękuję.